My jako Kaliski Klub Karate Kyokushin David Club przekazaliśmy pięćset złotych, aby ratować serce Helenki. Pamiętajcie, warto pomagać, my też pomagamy.
Bądźcie z nami, bądźcie na każdej imprezie, jakąkolwiek będziecie widzieli dla Helenki. Zachęcam was do tego, już niewiele nam brakuje. Sprawdzajcie, co się dzieje u niej, sprawdzajcie, co się dzieje u rodziców. Zachęcam was, bądźcie z nami.
Witam serdecznie, Grzegorz Szuli-Szulakowski, zawodnik K S W.
Po pierwszej rozgrzewce ogólnej w tej chwili rozgrzewają mięśnie karku i głowy.
Dzisiaj gościmy na pokazie mieszanych sztuk walk, który odbywa się w Kaliszu.
To jest bardzo ważne, jeśli chodzi o zapasy i, wal- i walkę w parterze.
Jestem tutaj zaproszonym gościem, właśnie jestem po, po swoim, po swoim pokazie, który miał na celu uzbieranie jak najwięcej pieniążków dla, dla chorej na serduszko Helenki. Bardzo Was serdecznie zapraszam do wpłacania chociaż paru złotych, bo, bo możecie włączyć się i wy w tą akcję, yy, uratować czyjeś życie. Yy, więc wpłacajcie, pomóżcie, yy, bo tylko w nas jest yy, ta nadzieja. Pozdrawiam serdecznie, cały czas ten sam Szuli. Trzymajcie się i nie zapomnijcie o Helence. Cześć!
Ziętek Mariusz, obok mnie stoi
Aleksander Stawirej.
My bardzo e, chcielibyśmy Państwa e, namówić do tego, żebyście uczestniczyli w akcji wspierania Helenki.